Przemysław Kołpajew, dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy program z cyklu Gość Dnia, a dzisiaj w naszym studiu gości pan Maciej Grabek, organizator imprez rowerowych przede wszystkim, ale również innych sportowych. A my na tych rowerowych się skupiamy, ponieważ 20 czerwca już w Jeleniej Górze rozpoczyna się Jelenia Góra Trophy Maja Włoszczowska MTB Race, czyli duże wydarzenie sportowe, na którym spodziewamy się bardzo wielu tych kolarzy z najwyższej półki. Jak to będzie wyglądało, którędy będą przebiegały trasy, no i przede wszystkim na co mogą liczyć kibice, bo kibice mogą ten weekend liczyć na bardzo wiele.
Tak, 20-21 czerwca Jelenia Góra Trophy to można powiedzieć taki cykl dużych wydarzeń, z czego my wyróżniamy trzy imprezy. Wszystko się dzieje w Parku Paulinum. Można powiedzieć, że impreza zaczyna się od piątku, 19 czerwca, od oficjalnego treningu na trasie wyścigu Maja Włoszczowska MTB Race. Wyścig bardzo wysokiej kategorii, HC UCI, to jest Horse Class, to jest półkę niżej od Pucharu Świata, ale do tej pory ten wyścig nie był w tak wysokiej kategorii.
I punkty zdobywamy do Igrzysk Olimpijskich.
Tak, i to jest cenne dla tych zawodników z rankingów UCI i dla Mai Włoszczowskiej, i dla naszych innych zawodniczek i zawodników, bo zawodnicy na tym wyścigu zdobywają cenne kwalifikacyjne punkty do Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro, a te punkty tak naprawdę mogą zdobywać jeszcze w tym sezonie i troszeczkę na początku przyszłego sezonu, bo chyba w maju, dokładnie 20 maja kończy się ten czas eliminacyjny. Myślę, że to uatrakcyjnia niewątpliwie tą imprezę. Drugim takim wydarzeniem to jest właśnie 20 czerwca parada rowerowa. Muzyczne Radio od lat organizuje tą paradę rowerową. Tu spięliśmy to we wspólny program. Parada rusza z Placu Ratuszowego i przyjeżdża w okolicach godziny 13:10, 13:15 właśnie do Parku Paulinum, do naszego miasteczka sportowego, gdzie za chwilę, dosłownie za 15 minut, a o 13:30 rusza wyscig elity kobiet właśnie z udziałem Mai Włoszczowskiej. Kolejnym takim zamykającym, klamrą zamykającą ten weekend jest Bike Marathon w randze Pucharu Polski, organizowany również tam w Parku Paulinum, ale to w niedzielę 21 czerwca. Tu się spodziewamy około 1300-1400 uczestników z całego kraju, ale również tutaj z naszych przygranicznych państw sąsiadujących, bo licznie coraz bardziej jeżdżą i Czesi, i Niemcy, i Słowacy. Coraz chętniej też przyjeżdżają właśnie na imprezy organizowane w Polsce. Można powiedzieć, że w ten weekend przewinie się kilka, myślę 5-6 tysięcy rowerzystów. Mamy nadzieję, że również tyle kibiców odwiedzi, szczególnie w sobotę. Zapraszamy, dopingujmy wspólnie Mai w drodze do Rio. Zaplanowaliśmy wiele fajnych konkursów rowerowych, wiele, wiele zabaw dla dzieci, ale też i dla dorosłych. Będzie taka strefa Bike Expo, gdzie będzie można zobaczyć najnowsze rowery, akcesoria rowerowe, Będzie konkurs dla kibiców z cennymi nagrodami rowerowymi, będzie strefa taka Junior Trophy, w której wszyscy najmłodsi będą mogli na torze przeszkód rowerowym się sprawdzić. Dla każdego dyplomy, pamiątkowe koszulki kolarskie, autografy Mai Włoszczowskiej. Także będzie się wiele działo. Miejmy nadzieję, że pogoda nam dopisze i kibice też nam dopiszą. Do wszystkich mieszkańców wysłaliśmy takie kupony konkursowe, zaproszenia. Tam wystarczy odpowiedzieć na jedno proste pytanie właśnie dotyczące Mai Włoszczowskiej, pojawić się na imprezie, wziąć udział w zabawie dla kibiców i każdy ma szansę na naprawdę cenne i atrakcyjne nagrody.
Jak będzie wyglądała trasa tam na Paulinum, ponieważ mimo że Majka Włoszczowska jest właśnie z Jeleniej Góry, no to ona już od jakiegoś czasu w swoim rajdzie nie wygrywała. Ten rajd jest dosyć trudny.
Tak, to jest wyścig formatu XCO, czyli Cross Country Olympic. To jest pętla o długości około 4 km. Natomiast wzgórze Paulinum, Park Paulinum jest najeżone trudnymi odcinkami technicznymi. Są trudne podjazdy, a jeszcze trudniejsze zjazdy. To jest wyścig dla zawodowców. Znaczy w ramach tej imprezy startujemy rano w sobotę od kategorii młodzika, młodziczki. One mają troszeczkę łatwiejszą trasę, natomiast już juniorzy i elita jedzie na tej najtrudniejszej trasie. Trasa jest bardzo widowiskowa, ale nie dla amatorów. Dla amatorów jest parada rowerowa, dla amatorów jest bike maraton następnego dnia, który jest rozgrywany na dystansach mini, czyli naprawdę dla każdego, kto przeciętnie się porusza na rowerze, ma kask i rower, przez dystanse mega i dystans giga koronny o długości ponad 80 km, w ramach którego właśnie jest rozgrywany Puchar Polski. Także na Paulinum zapraszamy na wyścig Majki, pokibicować, zobaczyć, jak jeżdżą najlepsi zawodnicy na świecie, a samemu zapraszamy do udziału w paradzie albo w bike maratonie.
Jaką przyszłość mają imprezy rowerowe w Jeleniej Górze? Bo takie plany się pojawiły, że być może Puchar Świata będzie organizowany tutaj w Karkonoszach. Czy to są takie dalekosiężne plany, że rzeczywiście już możemy patrzeć z optymizmem i cieszyć się, że coś takiego o takiej randze będzie niebawem organizowane?
Od kilku lat UCI, czyli Międzynarodowa Unia Kolarska, bardzo przychylnie się przygląda temu, co się dzieje właśnie tu w Kotlinie Jeleniogórskiej. Ja uważam, że my mamy świetne tereny do organizacji imprez i MTB, i szosowych, i rangi amatorskiej, ale też rangi tej zawodowej, profesjonalnej. Naszą niewątpliwie taką ambasadorką w tym temacie jest też Maja Włoszczowska. Jej wyniki od lat jakby i jej też kontakty w Unii Kolarskiej powodują, że jest taka szansa, żebyśmy się ubiegali o organizację Pucharu Świata. To oczywiście wymaga i zaplecza finansowego, i logistycznego, i też przygotowania odpowiedniego się do takiej imprezy, ale myślę, że w ciągu kilku lat tego typu impreza w naszym regionie się pojawi i jestem przekonany, że poza imprezami też dla zawodowców coraz liczniej, zresztą to widać, w każdy weekend będzie nas odwiedzało mnóstwo osób jeżdżących na rowerach turystycznie, wycieczkowo. Single tracki świeradowskie od paru lat już powodują, że naprawdę wiele osób z całego kraju tu przyjeżdża, żeby spróbować sił na tych ścieżkach.
Podobne ścieżki będą budowane właśnie tu niedaleko w Sobieszowie, w stronę Karkonoszy, będą poprowadzone Jagniątkowa. Rozbudowa też tras rowerowych, takich ścieżek rowerowych, turystycznych. 10 lat temu nie do pomyślenia było to, co się teraz można zaobserwować wzdłuż naszej obwodnicy Jana Pawła, gdzie wieczorami przy pięknej pogodzie biegają ludzie, jeżdżą na rowerach, na rolkach. To jest też taki trend ogólnopolski, ogólnoświatowy, że wszyscy zaczynamy się ruszać, każdy myśli o jakichś aktywnościach na zupełnie amatorskim poziomie, na poziomie hobbystycznym, bo nie każdy będzie w stanie rywalizować z Mają Włoszczowską. To jest już sport profesjonalny i wymaga zupełnie innego podejścia. Natomiast amatorsko uważam, że Karkonosze, Góry Izerskie, Kotlina Jeleniogórska to są jedne z najlepszych miejsc w Polsce, jak nie w Europie. My jeszcze cały czas nie wykorzystujemy szans, nie promujemy się w Holandii, Belgii, tam gdzie nie mają gór. I poza tym, że czasami jeżdżą w Alpy, pojeździć na nartach albo na rowerze, to myślę, że powinniśmy również tych zagranicznych klientów, turystów przyciągać coraz liczniej tutaj do nas.
Miasto Jelenia Góra coś robi w tym kierunku, żeby rzeczywiście ożywić ten sport, żeby więcej ludzi przyjeżdżało, żeby ta ranga tych wszystkich imprez była podnoszona systematycznie.
To znaczy myślę, że tak, że wiele się dzieje, nawet samo to, że my w mieście na zlecenie miasta od 3 lat organizujemy trzeci półmaraton jeleniogórski. Do tej pory nie było takiego masowego biegu, a biegi są jeszcze bardziej popularne niż rowery i to, co się dzieje w tym sporcie biegowym w Polsce, to przekracza wszelkie rekordy. Jest wiele imprez rowerowych, bo od weekendu Jelenia Góra Trophy, ale wcześniej Wyścig Wyszehradzki, Górskie Szosowe Mistrzostwa Polski, parada rowerowa, czyli tak naprawdę coś dla zawodowców, coś dla amatorów, coś dla turystyki rowerowej. Wydaje mi się, że zresztą nawet w opiniach trenerów czy działaczy takich kolarskich z Polski, Dolny Śląsk jest postrzegany bardzo rowerowo. Większość imprez kolarskich rangi mistrzowskiej odbywa się na Dolnym Śląsku. Za chwilę, tydzień po Mai Włoszczowskiej, mamy w Sobótce Mistrzostwa Polski w kolarstwie szosowym. Górskie Szosowe Mistrzostwa Polski mamy w Cieplicach we wrześniu. Puchary Polski, puchary właśnie wyścig Mai, ten rangi HC, UCI, to wszystko jest tu w naszych okolicach. Inne regiony naprawdę mogą nam pozazdrościć, ale to też wynika z naszych uwarunkowań i zaangażowania się i Dolnego Śląska, i miasta w promocję takich imprez.
Ale idą pewne obostrzenia i tutaj przejdźmy do Karkonoskiego Parku Narodowego i do imprezy pod nazwą Cross Uphill Śnieżka. Karkonoski Park Narodowy chce się wycofać z organizacji imprez na szczycie tej góry. Czeski Park Narodowy już się wycofał. Podobno góra, szczyt Śnieżki jest zadeptywany Czy jakieś informacje do organizatorów właśnie tych imprez, które już od wielu lat są prowadzone na Śnieżce, dotarły? Czy ktoś chce rozmawiać i w ogóle ktoś chce informować z Karkonoskiego Parku Narodowego o tym, że taka sytuacja będzie miała miejsce, bo do końca tego roku wszystko pozostaje jeszcze po staremu. Problemem jest rok przyszły.
Tak, znaczy powiem tak, oficjalną drogą nie mamy jeszcze takich informacji. Mamy nadzieję, że tego typu spotkanie organizatorów imprez w Karkonoskim Parku wraz z parkiem, ale też myślę, że z samorządami przyległymi tutaj do parku, bo to uważam jest też istotne, powinno się odbyć. Powinniśmy, mam nadzieję, wypracować jakąś wspólną politykę dotyczącą organizacji i zaplanowania jakichś imprez, bo rzeczywiście jakby nam wszystkim zależy, żeby chronić ten park i chronić tą przyrodę, a z drugiej strony chcielibyśmy, żeby takie imprezy jak Uphill Race Śnieżka, które są organizowane od ćwierćwiecza, nie umarły śmiercią naturalną, czy przez przepisy, które będzie egzekwował czeski park, a pewnie krok dalej nasz park karkonoski. My jesteśmy przekonani, że na wspólnie ustalonych warunkach z parkiem i na pewnych jakby zasadach, które my będziemy przestrzegać, tego typu imprezy mogą się odbywać. One naprawdę nie kolidują ani z ruchem turystycznym, ani też, mam nadzieję, z ochroną przyrody w dużej mierze. A też rzeczywiście tych imprez w ostatnich latach się trochę jakby narobiło. To już nie jest to, co było 10 czy 15 lat temu, że był jeden wyscig na Śnieżkę czy jeden bieg na Śnieżkę. Teraz ta Śnieżka jest zdobywana przez sportowców w różnych grupach, w różnych kategoriach, że tak powiem, imprez kilka, a może nawet kilkanaście razy w roku. Więc na pewno konieczne jest takie wspólne spotkanie, ustalenie jakichś zasad organizacji tych imprez, czy terminów organizacji tych imprez, ale przekonany jestem, że dla naszego regionu, który tak naprawdę żyje z turystyki i żyje z przyjazdu osób, czy kolarzy, czy biegaczy, czy chodzących z kijami, uprawiających Nordic Walking, czy w ogóle tu turystycznie pojawiających się w Karkonoszach, a z tego co wiem, to średnio statystycznie tutaj Dolny Śląski, nasz region odwiedza co roku o 5% więcej osób, czyli to widać, że to się rozwija. Uśmiercenie tego typu imprez rozgrywanych tutaj na terenie parku, czy w okolicach parku, czy w otulini parku, na pewno nie przyczyni się do jakby rozwoju tej promocji turystyki, więc konieczne jest jakieś wspólne spotkanie, ustalenie, że tak powiem, wspólnej polityki organizacji tego typu imprez.
Miejmy nadzieję, że to nastąpi w miarę szybkim czasie, bo póki co się nie zanosi na takie rozmowy, ale może Karkonoski Park Narodowy dojdzie do tego, że trzeba rzeczywiście rozmawiać na ten temat w szerszym gronie. Na zakończenie naszego programu zapraszamy ponownie 20 czerwca już na pierwszą imprezę właśnie z tego rowerowego cyklu i przypomnijmy, na kibiców czekają atrakcyjne nagrody, warto przyjść, warto dopingować, bo rzeczywiście jest zobaczyć bardzo dużo.
Tak, dokładnie 20 czerwca zapraszamy. Wyscig Mai to jest godzina 13:30, a zapraszamy już od 9 rano. Można Pokibicować, podopingować tym najmłodszym. Junior Trophy, właśnie ta strefa dla maluchów jest otwarta również od samych wczesnych godzin porannych, a rozstrzygnięcie konkursu zaraz po dekoracjach Mai Włoszczowskiej i zawodników z kategorii Elita. Także te wszystkie zabawy dla mieszkańców, dla kibiców są w sobotę 20 czerwca, Park Paulinum.
Zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Do zobaczenia.